Siema, siema, tutaj Mateusz z kanału Wrestling My Life i dzisiaj przychodzę do Was z typowaniem gali W W E Backlash dwa tysiące dwadzieścia. Zacznijmy sobie od dwóch walk, które mogą się odbyć, ale wcale nie muszą, ponieważ widnieją na stronie W W E jako mm, prediction, czyli predykcje walki, które mogą być, ale ich tam nie musi być. Mm, Ro- y, Raw Tag Team Championship Match Viking Raiders kontra Street Profits. Właściwie odwrotnie. Kurczę, co to się dzieje z tymi Viking Raiders od kilku tygodni? Boże, jak oni są szmaceni, jak oni są, nie wiem, ponownie po prostu daje się odczuć to, że dywizja Tag Team Raw się pałę. Wiem, że to już mówiłem nieraz, że już jestem nudny, ale po prostu będę dotąd to powtarzał, aż nie zmieni się poziom, poziom dywizji Tag Team. Jeżeli ta walka się odbędzie, obstawiam, że Street Profits obronią, heel turn, heel turn Wikingów i jeszcze jedna walka. Yy, Aleister Black, yy, Seth Rollins. No oczywiście tutaj większym bohaterem tej historii jest Rey Mysterio. Aleister wraz z Humberto Carrillo chcieli, stanęli w obronie Reya Mysterio po, po tym fatalnym faulu na jednej z majowych tygodniówek Raw Setha Rollinsa, po tym fatalnym zagraniu, jak to się mówi, chodzi o wgniecenie twarzy, konkretnie, o, konkretnie oka w stalowe schody. Seth potem zaczął się szczycić, że on chciał... Rey Mysterio został poświęcony ku lepszemu dobru, takie tam pierdolamento. Jeżeli walka się odbędzie, stawiam, że wygra Seth, po czym po walce zainterweniuje, przyjdzie Rey Mysterio i będziemy mieli podbudowę pod walkę na Extreme Rules. Przejdźmy do walk, które już odbędą się na pewno, są zapowiedziane w karcie. United States Championship Match Andrade kontra Apollo Crews. Właściwie Apollo Crews Andrade, bo zaczyna się od mistrza. Myślę, że obroni Apollo Crews. Dodam, że na Raw miała miejsce walka Triple Threat Match o miano pretendenta Kevin Owens kontra Angel Garza kontra Andrade.
Zwyciężył Andrade. Myślę, że Apollo broni, ponieważ dopiero dwa tygodnie temu został on mistrzem Stanów Zjednoczonych i za krótko ten pas trzyma, żeby go stracić, chociaż tam słyszałem, że Paul Heyman został zwolniony z funkcji dyrektora generalnego W W E. Człowiek, który stał właśnie za pushem dla Apollo Crewsa. I teraz ktoś tam ma to przejąć i no podobno ma się urwać Crewsowi. No ale myślę, że zobaczymy, jak to będzie i tą walkę wygra na pewno. SmackDown Women's Championship Match, Triple Threat Championship Match, przepraszam. Bayley, Sasha Banks kontra Iconics kontra Nikki Cross i Alexa Bliss. Ua, powiem wam tak. Myślę, że dużo, znaczy dużo ludzi, zacznę od tego, dużo ludzi mówi, że Bayley i Sasha stracą, stracą od razu te pasy. Mi się wydaje, że mogą obronić, mogą stracić na jednej z tygodniówek i mogą albo na następnej gali pay-per-view od W i mogą dopiero wtedy stracić te pasy. Coś mi mówi, że obronią. Że obronią te pasy tym razem, a jeżeli nie obronią, to drugie, druga opcja, że to Iconics zostają, zostaną mistrzyniami. Ale coś mi mówi, że obronią. Raw Women's Championship Match. Asuka kontra Nia Jax. Wiemy, w jaki sposób Asuka zdobyła to mistrzostwo, że Becky oddała jej ten pas, który był w walizce Money in the Bank. Wiemy tam, co, co tam się działo dalej. Myślę, że Asuka obroni, ale powiem wprost, byłyby, byłyby niezłe jaja i jestem ciekawy środowiska, reakcji środowiska, polskiego środowiska wrestlingu, jak i również światowego środowiska. Reakcji fanów. Co by było, jakby Nia zdobyła pas? No naprawdę, to byłoby ciekawe, ale myślę, że Asuka obroni ten pas, no bo pierwsza obrona i a wiemy, jak dużo właśnie kontrowersji wzbudza Nia i myślę, że W nie będzie chciało denerwować fanów i nie będzie wyczyniało takich, takich rzeczy. Ehm, co tu jeszcze mamy? Singles match. Sheamus kontra Jeff Hardy. No znam już, wypowiada-, wypowiadałem się na temat podbudowy pod y, tą walkę.
Wiecie co, szkoda mi trochę Sheamusa, bo po pierwsze jestem jego wielkim fanem, kibicuję mu od początku kariery, a po drugie no tyle pompowali ten powrót y, Sheamusa. Nie wiadomo co, że nie miałoby się wydarzyć. A tu co? No a tu nic w sumie nie zrobił, nie wystąpił nawet na WrestleMania, teraz ten konflikt z Jeffem. Lubię Sheamusa, ale tak patrząc trzeźwym okiem, okiem, okiem obiektywnym, a nie okiem fana Sheamusa, myślę, że Jeff Hardy wygra tą walkę. No dobra. Universal Championship Match. Braun Strowman kontra The Miz i Morrison. Raczej Braun obroni ten pas, bo wątpię w to, że znowu będą jakieś takie dymy, jak były w... na Fastlane z pasem interkontynentalnym. Myślę, że Braun spokojnie to obroni. Chociaż w sumie zwycięstwo Miz and Morrison, potem może cashing y, przez Otisa na jednej z gal, na którymś z nich, bo nie wiem, który by został mistrzem, który by przypiął Brauna Strowmana. Ale myślę, że Braun Strowman obroni. Jednak. The, the best ever wrestling match. Randy Orton kontra Edge. O, nawet mi się rymło. Kurczę pieczone. Myślę, że to Edge jest tym lepszym wrestlerem. Przynajmniej według mnie i mam nadzieję, że to Edge wygra ten pojedynek. Chociaż jeszcze rano myślałem, że to właśnie Randy wygra ten pojedynek, ale tak na trzeźwo sobie to przemyślałem, no i jakby Randy wygrał, no to w sumie no jaki sens miałby powrót Edge'a? Jak tu, jak tu chodzi o ten wrestling i o, i o samego Edge'a. Także myślę, że to Edge wygra tą walkę, bo według mnie jest naprawdę lepszym wrestlerem od Randy'ego. I myślę, że naprawdę wygra prawdziwy, lepszy wrestler i to Edge wygra tą walkę i bardzo mi się podoba to, że w tym storyline naprawdę postawiono na wrestling, że nie tylko, że ty mi to powiedziałeś, a ty mi tamto powiedziałeś, a ty, a ty mi obraziłeś żonę, a ty teściową, ty mi psa, a ty mi rybki w akwarium, tylko że naprawdę postawiono na wrestling i to myślę, że Edge wyjdzie zwycięsko. No i main event, W W E Championship Match, Drew McIntyre kontra Bobby Lashley.
Myślę, że McIntyre obroni. Chociaż nie wiem, czy nie było, czy nie będzie dyskwalifikacji, bo jestem pewny, że w lipcu zobaczymy drugą walkę między tymi zawodnikami. Nie wiem, czy to nie będzie dyskwalifikacji, ale myślę, że to Drew McIntyre obroni W W E Championship, czego osobiście bym bardzo chciał i bardzo bym sobie tego życzył, żeby on to obronił. Także to jest moje typowanie Backlash dwa tysiące dwadzieścia. Piszcie w komentarzach, czy się ze mną zgadzacie, czy też nie. Piszcie w komentarzach na temat walk, które są jako predykcje. Jak sądzicie, odbędą się, czy też nie. Także to tyle ode mnie na dzisiaj. Zachęcam do dołączenia do grupy na Facebooku Wrestling My Life, gdzie znajdziecie dużo fajnych artykułów ze świata W W E, no i nie tylko. Także trzymajcie się, życzę wam miłego dnia. My słyszymy się w, w czwartek albo w piątek, ale myślę, że w czwartek po gali, kiedy to podsumuję wydarzenia, które tam się zadzieją. Także heja!